Nas wspólna idea. Jesteśmy tu, bo ten pomnik łączy nas, a nie dzieli. Jesteśmy, bowiem sprzeciwiamy się niezrozumiałej decyzji prezydenta miasta o usunięciu pomnika z jego naturalnej i historycznej lokalizacji. Nasza wspólna akcja ma przede wszystkim charakter obywatelski. I dlatego to obywatele Koszalina będą dzisiaj wyrażali swoje emocje związane z tym miastem, jego historią.
Szli ci, których wyrzucono z tej ziemi, szli ci, którzy uważali, że byli wolni i szli do swojej ojczyzny. Szli, szukali bliskich. Koszalin Polski. Już była polska mowa, były czynne szkoły. Gwałt dziecięcych włosów mówił, że Koszalin jest nasz, wyzwolony, że Koszalin jest wolny. I budowaliśmy ten Koszalin. Budowaliśmy tą swoją drugą ojczyznę. Już.
Istnień ludzkich. Powinniśmy pamiętać także i o 17 września, kiedy to zdradziecko zostaliśmy zaatakowani z drugiej strony. Powinniśmy pamiętać o tym,
Proszę Państwa, jeszcze raz zapraszamy do zaśpiewania hymnu naszego miasta. A ty moja wróciłaś do nas na zawsze już. O ziemio moja, o ziemio.